Dzień dobry, w tym filmiku pokażę, w jaki sposób korzystać z funkcjonalności rozliczenie miesiąca. Aby ją otworzyć, wybierzmy zakładkę Kontrahenci, a następnie rozliczenia miesięcy. W tym miejscu system automatycznie przelicza dane, okresy rozliczeniowe, wysyłane do klientów maile z fakturami oraz czy dany okres jest zamknięty. Za pomocą przycisku Kontrahenci możemy zobaczyć podział na poszczególnych klientów i ich rozliczenia. Dodatkowo mamy przycisk Wyślij faktury. W ten sposób system automatycznie wyśle faktury rozliczeniowe wszystkim klientom. Jeżeli chcemy zobaczyć rozliczenia z innych miesięcy, należy kliknąć przycisk Wygeneruj rozliczenie, wybrać interesujący nas miesiąc oraz kliknąć Generuj. Możemy również w pasku miesiąca za pomocą przycisku trzech kropek zamknąć dany miesiąc, wygenerować faktury oraz zamknąć miesiąc oraz usunąć rozliczenie danego miesiąca. Gratulacje! Teraz już wiesz, w jaki sposób korzystać z rozliczeń miesięcy.